Yy, siema. Chwilę mnie nie było, bo byłem chory, tak, w, tak w skrócie. I coś jeszcze? A tak, mam nowe słuchawki. Po tych paru latach wreszcie da, daję odpocząć moim starym słuchawkom za, kupionym za trzydzieści złotych, tak. Yy, dzisiaj farming, bo już przedłużam, tak, tak, dzisiaj farming i co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj mam plan zrobić dwie rzeczy. Dzisiaj yy, możemy jeszcze trochę drewna do, dociąć, żeby napełnić jeszcze mój, mój, tar, mój tartak, tak. I możemy jeszcze sprzedać jajka. Jeszcze chyba nie ma takiej super dobrej ceny. Tak, teraz jest lipiec. Ale pomyślałem, że sprzedam teraz jaja, bo no... Przy moim wstawianiu filmów do listopada trochę potrwa to, zanim dojdziemy do listopada, więc pomyślałem, że teraz możemy sprzedać te jajka i zobaczyć, czy actually opłaca, opłacało mi się ciągle te kury karmić. Zdrowie sto procent wyjątkowo. O, wyjątkowo ich nie zagłodziłem. Sukces. Masakra, mi się, one tak to żrą, one już mi się znowu kończy, nie? Mam nadzieję, że dostanę dużo, dużo za te jaja, bo ile ja, ja wydałem na, już na tą karmę, na tą pszenicę, to jest hit. Jestem ciekaw jak to... A właśnie przez te słuchawki bardziej wygłuszają. Ja teraz jak... Jak w tamtych to bardziej słyszałem swój głos, a teraz nie wiem, czy ja krzyczę, czy nie. A ja się będę musiał przyzwyczaić do tych słuchawek, ja nie wiem. Tamte słuchawki w ogóle nie wygłuszały. A czy no? Te też mało wygłuszają. Ja szukałem tych słuchawek, które mało wygłuszają, ale no... Wiecie, zobaczymy jak będzie, zobaczymy jak będzie. Jak krzyczę to dlatego, jak krzyczę to dlatego. Jak tam, bo kombajn powinien się już naprawić, nie? Aha, to do... Aha, dobra, jeszcze się naprawia. Do kiedy jest ten maintenance? Seven, siódma pięćdziesiąt. O, to niedługo, dobra. Dzisiaj też jest dobra cena sprzedaży drewna, ale... O, wy, wy, coś się wyprodukowało, to też może dzisiaj sprzedamy drewno, czemu nie? Dzisiaj takie... Posprzedajemy trochę rzeczy. Jak tam, ile tego drewna ostatnio tam, no, udało się zebrać? E, mamy tego trochę drewna. O, to jakbym jeszcze dzisiaj trochę dorobił, to było fajnie. To, to się produkuje, wszystko fajnie. To czemu tu jest czerwona kropka? Brakuje materiałów już? Masakra z tymi ubraniami. Jak tam owce wyprodukowały trochę wełny, bo potrzebowałby, potrzebowałbym dołożyć. One jakoś tej szybko tej wełny nie produkują. sto sześćdziesiąt sześć litrów, mało, mało. Tak, wystarczy, dobra, produkuję, produkuję. E, jeszcze takie, jeszcze parę lat i będziemy, i będziemy mieli jedną paletę ubrań. Dobra, to ja może najpierw sobie trochę pościnam drze-, drewienko, czemu nie? Tak. Więc co? Tradycyjnie timelapse, nie?
Wywalać mnie z pola, co wy tutaj się panuszycie? A, te sarny, te sarny. O, pies, czemu nie pilnujesz? Nie wiem, nie wiem. Panoszą się w moim lesie, ja nie wiem, ja nie wiem. Dobra, wezmę jeszcze chyba tą... To ten, no, to drzewo jeszcze ogarnę i... Yy, chyba już wystarczy tej wycinki, bo mi się nie chce. No tak sobie co, co film troszeczkę ciął i w końcu wypełnię to do końca. Dobra, to chyba wszystko. Więc zobaczmy, ile to mi ten zapełni. Ile tutaj... No, tak, dokładnie. I zobaczmy, może bodajże tutaj był blip. O, już nad... Prawie wszystko mi się udało, prawie wszystko. Myślałem, że wszystko tak fajnie zniknie od na początku, ale nie. Muszą być te kurna chamskie kłody zostać. O, dobra. No i ile tego? Ojej, ej, prawie podwoiliśmy. Dobrze, dobrze. I co? Powinien mi się już kombajn naprawić, tak. Bo to było do siódmej, nie? Administrator, co? Jak? Siódma, albo to jest pewnie siódma nie rano, tylko wieczorem. A, no to po dziew... Aha, no to ta, dobra, po dziewiętnastej dopiero, dobra. Dobra, więc co, je... więc co jeszcze, co jeszcze? Szklarnie, jak tam szklarnie? Mało wody, w ogóle nie ma wody, aha, dobra. No, czyli znaleźliśmy następną rzecz, którą musimy robić, tak? Powiem wam szczerze, dzisiaj nie, nie, ma, nie, te, nie ma do końca co robić w tym farmingu, bo jak pole mi się robi, to oprócz ogarniania tych resz, reszty to co zwykle, czyli, o, czyli napełniania szklarni, karmienia kurczaków i właśnie to drewno, to nie ma jakoś zbytnio co robić.
Dobra, jest piętnaście litrów, wystarczy. Dobra, to teraz co? To jeszcze na dzisiaj mi została jeszcze jedna rzecz do zrobienia, czyli te jajka. Eee, jak, jak tam w ogóle kury? Już im się pokarm kończy, świetnie. Będziemy musieli jeszcze dzisiaj dokupić ten. Eee, trochę właśnie pszenicy. Bo te kury masakrycznie zużywają szybko. No już mamy ostatni worek, to trzeba by było, trzeba by było. No, bo już o długo tak już nie pociągniemy, dobra. E, to czym by tu pojechać? No to bierzemy, bierzemy tradycyjnie kaszlaka, nie? Kaszlak to już nasze takie, nie wiem, auto do sprzedawania rzeczy. Palisz kaszlak, ale ten kaszlak niezadbany, co ja z nim zrobiłem? No nic. Może jeszcze dzisiaj przeżyję. Gdzie ja zostawiłem przyczepę? Tą z moją, z autoloadem. Masakra. No widzicie, chwilę nie grałem i już wszystko pogubiłem. Gdzie to jest? Nie, nie na pole! Kaszlak. Na szczęście kaszlak jeszcze nic nie rozwalił, bo jeszcze jest wczesny ten, wczesna faza pola i kaszlak jeszcze jest zbyt lekki, żeby to rozwalić. Ja muszę jakoś ogrodzić to pole, bo ja ciągle wjeżdżam na to, wjeżdżam na to pole przez przypadek. Ej, ale na serio, gdzie ta przyczepa? Czemu tu jest przyczepa? Czemu ja zostawiłem przyczepę rozwaloną o kamień w taki, w taki sposób, że nawet nie mogę, nie mogę jej podpiąć? I, na serio, co, co ja, co ja chlałem w ostatnim filmie? Jak, co to jest? Czemu to... Czemu? Co? Dobra. Yy, dobra, w takim razie... Zamknijcie na chwilę oczy, dobra? Oho, magicznie przyczepa yy, zmieniła miejsce. Tak. Tak, to była ma ma magia. Automatyczne ładowanie. Teraz trzeba tylko uruchomić. I załaduje się? Pokażcie. Muszę chyba bliżej dać magicznie. O tak, dobra. Już tutaj załaduję tak półręcznie. To jest semi-autoload aktualnie. Jak będę miał, będę miał pełną tą? Yy, pe no. Mój mózg się aktualnie poddał. Czy będę miał pełną przyczepę? Chyba tak, dobra. A jeszcze muszę doładować drewno, bo chciałem, dobra. Powinnibyśmy trochę za to dostać, bo to jednak jaja. Ile, ile... Nie wiem. Jest tutaj, jest parę palet, a chyba będzie pięć tysięcy za jedną.
No to może być parę tysięcy. Może być parę tysięcy. Mam nadzieję, że będzie parę tysięcy, bo wydałem ostro, ostrą sumę na, na te palety. Dobra, tu jest to drewno. Ile się zobaczymy, ile się zmieści. A, całe dwie się, palety się zmieściły. Dobra, to resztę ładuję na kaszlaka. Nie wiem, czy... Ej, mam nadzieję, że uda mi się trzy palety załadować na kaszlaka. Czekajcie. Przede wszystkim tutaj odepnę to. I trzeba to jakoś mądrze załadować. Czekajcie. O kur... O, ale negatywy, co jest kaszlak? Nie no. No tuning, tuning, ojcz. Troszeczkę nieró- nierówno mi się, troszeczkę nierówno mi się załadowało, no troszeczkę nierówno, no. Dobra, coś jeszcze bierzemy? Chyba to tyle, nie? Szkoda, już i chciałem jeszcze trochę przeładować kaszlaka. A chyba jajka nie są jakieś ciężkie, więc nie powinno, więc w sumie kaszlak powinien sobie na spokojnie poradzić. O, tylko nie mogę skręcać w lewo zbyt, zbyt mocno. Ale za to w prawo się skręca bez problemu. Jakoś sobie kaszlak nawet sobie dobrze radzi z tym. Ojcz. Dobra, ale, ale się, ale się telepie, co jest? O kur... E, e, wy nic nie widzieliście. Nic mi nie udowodnicie. To się wytnie, to się wytnie, to się... Tego nie było, tego nie było. Hamuj, hamuj, nie. Słabe te hamulce. Dobra, zobaczymy. Już siedemnaście dolków zarobiłem. Teraz, nie wiem, weź wjedź w jakoś to normalnie na to. Ja pitole, ja, uda mi się dzisiaj tam wjechać? Czekaj, w prawo będę skręcał, będzie łatwiej. O, no w prawo się łatwo skręca, no, dobra. Dobra, ile? O, ja jestem już milionerem, co jest? sto dwadzieścia osiem tysięcy, no ładnie, ładnie. No to nawet się opłacało iść w te jajka, ale no. I tak pewnie zeżarło mi podobną ilość pieniędzy, ale no. Ale i tak, wreszcie mogę y, ten, uży, użyć magicznego tytułu. Zostałem milionerem w Farming Simulator dwadzieścia dwa, tak. Jeszcze trochę i teoretycznie mógłbym zakończyć serię, bo to ten, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale w pierwszym filmie było mówione, że ten, że celem tej serii jest spłacenie mojego długu, a mój dług aktualnie wynosi yy, milion czternaście.
I to jest cel tej serii, już o tym, zapo- już, już o tym zapomniałem, szczerze mówiąc, ale mniejsza, więc no. Ale chyba, ale chyba jeszcze nie będę kończył serii, no bo to jeszcze bo aktualnie bez sensu. No, trzeba jeszcze poczekać, a przynajmniej aż ogarnę pole. Jeszcze nie wiem, jeszcze przydałoby się te pieniądze trochę, yy, zamiast, zamiast płacić jeszcze ten dług, to trzeba było jeszcze zainwestować w coś, nie? Zobaczy się, zobaczy się. Dobra, to co? O, właśnie, zniżki może zobaczę. O, traktorek jest jakiś, w, w, w miarę ten, tani. A ekstremalnie zardzewiały. Ile to ma, jaki przebieg? Znaczy, no przebiegu nie ma, ale jest siedemnaście godzin pracy. Ma mało, mało mocy ma i nie, no średni, średni. Hurriman to Niemiec. Kurna, niemie-, niemiecka maszyna. Turbo jeszcze, o. Nie, nie będę kupował, nie będę kupował. Już dość mam rozwalonych traktorów. Już mam mojego pięknego Urs... nie Ursusa. Zetora, tak. A ja zapominam. Już, a co ja robię? Miałem kupić te pszenicę. Dobra, to Big Bag i ile ten? Pszenica sześć tysięcy. Dobra, jak ja dziewiętnaście, jak ja za każdym razem dziewiętnaście tysięcy wydawałem na to, to nie wiem, czy mi się to nawet zwróciło. Mniejsza tam. Dobra, tam kury. Na pewno się opłacają kury, na pewno się opłacają. Ja nie wiem, o co wam chodzi, ja nie wiem, o co wam chodzi. Dobra, manualnie chyba w ten za, zapakuję. Te cztery worki będzie szybciej niż jakbym miał szukać tych big bagów. Yy, no. Ej, nie, nie, czekaj, czekaj, czekaj. Paliwo muszę dotankować, bo już się już kończy. Nie! A, ta przyczepa nie ma wywracania się, nie ma. O. O, dobra, zatankowałem. A, dobra. Trzeba się jeszcze rozładować. Dobra. Dajemy trzy worki tu. Plus tutaj jeszcze da, do, dodam tutaj worek jeden. Aha. Przez przypadek, przez przypadek wysypałem na przyczepę. Bo to już resztę wysypię na przyczepę, czemu nie? Niech będzie na przyczepie, to mi dosłownie nic nie zmienia. I teraz jeszcze kwestia, czy dzisiaj jest jeszcze coś do roboty? Jak tam w szklarni wody jeszcze zużyło coś? No jest jeszcze trochę wody, to tam szklarnie. Mniejsza. To się cały czas, cały czas ten naprawia, nie? Tak, bo to do dziewiętnastej miało być. To już ja w następnym filmie to ogarnę i, i czy jest coś do roboty?
To już chyba wszystko na dzisiaj. To dzisiaj będzie taki szybciutki film, tak szybko, szybko. No. Znaczy no dzisiaj się wydarzy, wydarzyło parę rzeczy, no bo wreszcie mam pierwszy milion w farmingu. Tak. No. Mia miałem, miałem przed tym, no. Gdyby to się nie stało, to bym musiał długo myśleć nad tytułem, a tak mam łatwy tytuł, mam łatwą miniaturę. Nie, jest pięknie, jest pięknie, życie jest piękne. Chyba to się coś tam robi. Ile jeszcze zostało mi, żeby to się wyprodukowało, jakieś ubranie? <laughs> W ogóle nie ma postępów, mniejsza. Dobra. To co? To chyba... Kończę, te, kończę szybko. Kończę teraz. Więc... Dziękuję za oglądanie i... Do następnego. Siema.